Drodzy bracia i siostry, dziś zbieramy się, aby zastanowić się nad pokojem pochodzącym z modlitwy. W czasach wyzwań i niepewności ważne jest, aby pamiętać, że wiara jest latarnią morską, która nas prowadzi. Modlitwa łączy nas z Bogiem, przynosząc pocieszenie i nadzieję naszym sercom. Gdy słońce rodzi się po burzy, nasze zaufanie do Boga pozwala nam stawić czoła wszelkim przeciwnościom. Zawsze pamiętajmy, że bez względu na to, jak trudne są bitwy, nie jesteśmy sami. Boska obecność obejmuje nas i wzmacnia. Zapraszam do uciszywania Twojego umysłu i otwarcia serca. Poszukajmy tego pokoju, który przekształca, odnawia i zachęca nas do przejścia z pewnością siebie. Uwierz mi, modlitwa jest kluczem, który otwiera drzwi spokoju i siły wewnętrznej. Obyśmy zawsze pamiętamy, że pokój, którego szukamy, znajduje się w zasięgu rąk poprzez nasze połączenie z Stwórcą. O Bóg miłości i miłosierdzia, przychodzę do Was z pokornym sercem, szukając pokoju, który może przynieść tylko modlitwa. W środku burz życia moja dusza znajduje w Tobie schronienie, pamiętając, że wiara jest światłem, które prowadzi nas w czasach ciemności. Panie, wzmacnia w nas odwagę niezbędną do stawienia czoła wyzwaniom, ponieważ wiemy, że w Waszej obecności znajdujemy spokój, który nas podtrzymuje. W tej chwili komunii dziękuję za błogosławieństwa, które mnie otaczają, nawet jeśli ich nie rozpoznaję. Dziękuję za dar życia, wyciągnięte wnioski i możliwości rozwoju. Niech każda trudność stanie się mostem odnowienia mojej wiary i że mogę poprzez modlitwę odkryć piękno, które mieszka w każdej procesie. Panie, niech pokój, który pochodzi od Ciebie, zalewa mi byt i promieniuje otaczającym mnie osobom. W trakcie niepewności, które mogę pamiętać, że zawsze jesteś po mojej stronie, słuchając moich suplikacji i witając moją udrękę. Niech każde słowo modlitwy będzie aktem porodu, chwilą głębokiego związku z Tobą. Pomaga mi zaufać Twoim planom, nawet jeśli nie rozumiem ścieżki, która przedstawia się przede mną. Niech pewność Twojej obecności zainspiruje mnie do przejścia z odwagą i determinacją. O Ojcze, niech modlitwa stała się moim schronieniem, świętą przestrzenią, w której mogę wylać moje serce. Czy mogę znaleźć w Tobie siłę do pokonania każdej przeszkody, wiedząc, że trudności są możliwościami wzrostu duchowego. Nie pozwól mi zniechęcić, ale wzmocnić moją wiarę, abym mógł stawić czoła wyzwaniom z nadzieją i miłością. Niech moje życie będzie świadectwem pokoju, które pochodzi z Waszej łaski. W czasach zniechęcenia pamiętam obietnice, które nam złożyłeś, Wasze ukochane dzieci. Niech każda łza zamieni się w modlitwę i każdy ból w uwielbienie. Niech wdzięczność pojawi się w moim sercu, nawet w najciemniejszych godzinach, ponieważ wiem, że jesteś ze mną, prowadząc moje kroki. Panie, że mogę być instrumentem Waszego pokoju, przynosząc pocieszenie i nadzieję tym, którzy przekraczają mi drogę. Niech moja modlitwa będzie nie tylko prośbą, ale także świętowaniem życia. Czy mogę rozpoznać piękno w małych rzeczach i dziękuję za każdą żyjącą chwilę. Niech światło wiary oświetla mnie, co sprawia, że widzę poza trudności i że zawsze mogę znaleźć w Tobie siłę, aby zacząć od nowa. Niech pokój pochodzący z modlitwy dotyczy nie tylko mnie, ale dla wszystkich, którzy potrzebują wygody i miłości. Panie, niech modlitwa staje się nawykiem w moim życiu, momentem poddania się i odnowy. Mogę poświęcić Ci czas, słuchając Twojego głosu i ucząc się ufać Twojej bezwarunkowej miłości. Niech każdego świtu mogę wstać z pewnością, że niezależnie od wyzwań jestem bezpieczny w Twoich ramionach. Niech wiara będzie moją tarczą i modlitwą, moim mieczem, pozwalając mi stawić czoła światu z odwagą. Z każdym dniem pamiętam znaczenie modlitwy, szukania z Tobą związku. Czy mogę znaleźć w Tobie siłę kochania, nawet jeśli jest to trudne, i mądrość wybaczenia, uwalniając moje serce z całej wagi? Niech pokój, który pochodzi z Waszej obecności, przekształca moje życie i życie tych, których kocham, przynosząc nadzieję i radość naszym sercom. O Panie, że mogę być latarnią morską światła w ciemności, odzwierciedlając Twoją miłość i pokój. Niech moja modlitwa będzie zaproszeniem dla tych, którzy się zgubili, pokazując, że prawdziwy pokój jest w Tobie. Niech modlitwa stała się fundamentem, na którym buduję swoją podróż. W każdej trudności, którą pamiętam, że pokój pochodzący z modlitwy jest boskim darem, że zawsze mogę szukać tego związku, wiedząc, że poddając się Wam, otrzymuję siłę niezbędną do pokonania wszelkich wyzwań. Panie, niech moje życie będzie świadectwem przekształcającej mocy modlitwy i że zawsze znajduję w Tobie źródło mojej nadziei i radości. Panie, przychodzę do Was w poszukiwaniu pokoju, który pochodzi z modlitwy. Niech każde obecne serce tutaj odczuwa Twoją obecność i czasami znajdzie komfort trudności. Pomaga nam stawić czoła wyzwaniom, które pojawiają się na naszej drodze, pamiętając, że wiara jest światłem, które oświetla nasze podróże. Ojcze, niech Twoje spokój nas otacza nas i wzmocni nas, gdy zbliżają się burze życiowe. Obyśmy pamiętamy, że nawet w ciemniejszych godzinach modlitwa łączy nas z Tobą, przynosząc nadzieję i odnowienie. Zachęcaj nas do szukania pokoju, ilekroć strach próbuje nas opanować. Panie, pośród codziennych zmagań, że możemy znaleźć miejsce na refleksję i modlitwę, niech nasza wiara stanie się bezpiecznym schronieniem, w którym możemy schronić się i odzyskać siłę, aby kontynuować. Pomaga nam to wytrwać, nawet gdy nadzieja wydaje się odległa. Bóg wzmacnia naszą determinację, aby podążać ścieżką, która prowadzi nas do pokoju. Obyśmy byli instrumentami miłości i współczucia, rozpowszechniając światło waszej obecności tam, gdzie mijamy. Zachęca nas do stawienia czoła wyzwaniom z odwagą, wiedząc, że nigdy nie jesteśmy sami. Ojcze, Niech modlitwa staje się nawykiem w naszym życiu, praktyką, która zbliża nas do Was i daje nam jasność niezbędną do podejmowania mądrych decyzji. Pomaga nam zaufać Twoim planom, nawet jeśli nie rozumiemy, co się wokół nas dzieje. Niech nasza wiara odnawia każdego dnia. Panie, w czasach niepewności możemy pamiętać, że pokój, który pochodzi z modlitwy, utrzymuje nas. Obyśmy dali Wam nasze obawy i zmartwienia, wiedząc, że dbasz o nas z miłością i mądrością. Zachęcaj nas do szukania Twojej woli we wszystkich sytuacjach. Bóg, niech nasza podróż wzbogaci się w praktykę modlitwy. Niech każda rozmowa z Tobą zbliży nas do zrozumienia Twojego celu dla naszego życia. Pomóż nam postrzegać wyzwania jako możliwości wzrostu i uczenia się. Niech nasza wiara zostanie wzmocniona na każdym kroku. Ojcze, czy bylibyśmy wdzięczni za otrzymane błogosławieństwa i lekcje, których się nauczyliśmy? Niech modlitwa przypomina nam Waszą dobroć i zachęci nas do dzielenia się tym pokojem z innymi. Pomaga nam być światłem w środku ciemności, prowadząc innych do wiary. Panie, że każde wyzwanie stanęło do Ciebie bliżej. Zachęcaj nas do zaufania swojej opatrzności, nawet jeśli odpowiedzi nie nadejdą, jak się spodziewamy. Niech nasza wiara będzie nas mocno. Boże, niech zobowiązamy się do życia w ciągłej modlitwie. Niech to zobowiązanie przyniesie nam wewnętrzny spokój i pomoże nam stawić czoła codziennym wyzwaniom z pewnym sercem. Niech Twoja obecność będzie zawsze fundamentem w naszym życiu. Ojcze, niech pokój pochodzący z modlitwy zainspiruje nas do działania z miłością i współczuciem, obyśmy byli odzwierciedleniem Twojego światła dla otaczających nas osób. Zachęcaj nas do życia z celem, zawsze szukając Twojego drogi, nawet w obliczu trudności. Panie, ta wiara dołącza do nas jako społeczność, wzmacniając nas wzajemnie w naszych podróżach. Niech modlitwa będzie linkiem, który nas łączy i doprowadza nas do przejścia, pomaga nam się wspierać, pamiętając, że razem jesteśmy silniejsi w wierze. Bóg, niech dążenie do pokoju poprzez modlitwę stanie się priorytetem w naszym życiu, obyśmy zawsze znajdziemy czas na połączenie się z Tobą, nawet w najbardziej działających rutynach. Zachęca nas do kultywowania tej praktyki, wiedząc, że przynosi nam odnowienie i siłę. Ojcze, niech Twój pokój nas zawinął i poprowadzi nas na każdym kroku, obyśmy stawiają czoła wyzwaniom odwagi i wiary, zawsze pamiętając, że modlitwa jest darem, który zbliża nas do Ciebie. Drodzy przyjaciele, dziękuję Wam serce za bycie tutaj w tym czasie modlitwy. Zawsze jest przywilej dzielić się z Tobą tymi słowami. Niech pokój pochodzący z modlitwy będzie w stanie wypełnić ich serca i zachęcić ich do stawienia czoła wyzwaniom życia wiarą i nadzieją. Pamiętaj, że modlitwa jest potężnym narzędziem, które łączy nas z boskością i wzmacnia nas podczas naszych podróży. Kontynuuj codziennie módlcie się, szukając tego pokoju i pewności siebie, które napędzają nas do przejścia, nawet w przeciwności. Jeśli ten moment dotknął Twojego serca, zapraszam do zasubskrybowania naszego kanału i udostępnienia tego filmu znajomym i rodzinie. Rozłóżmy to przesłanie wiary i miłości razem. Niech Bóg Was wszystkich błogosławi.